Elo, siemandero widzowie, witajcie na moim kanale, jestem Filipo i w ogóle sobie przeglądam YouTube'a, e, dokładnie moje statystyki na moim kanale i ostatnio co wrzucałem filmy, to jest cały wykres, e, to lubicie Polish Car Driving. E, to są wszystkie z Polish Car Driving, tak. E, to jest ich sześć, czekajcie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, tak. To są wszystkie odcinki z Polish Car Driving i to jest wykres wszystkich odcinków z Polish Car Driving. Bardzo je lubicie, dlatego <clears throat> seria yy, yy, zostanie yy, utrzymana przy życiu. Jest to dwadzieścia, ostatnie dwadzieścia osiem dni, a więc jestem zadowolony. Dzisiejszy w listopadzie to było główne Smaradzewo i premiera sezonu. Dlaczego ja włączyłem premierę sezonu? O, teraz będzie dobrze. To najlepiej się tutaj spisuje Smaradzewo i Karczma. Yy, najlepiej Wam się podoba, ale w ostatnim czasie Smaradzewo i Karczma, ale również zbieramy na Dafa. Yy, dlatego będzie nadal to nagrywane, ale również dajcie mi znać, czy, czy chcielibyście coś innego yy, na moim kanale, bo naprawdę yy, fajnie by było, gdybyśmy jakąś nową serię. Na pewno będzie B M G Drive, ale coś innego jeszcze moglibyśmy spróbować zrobić. No, o Simsy jeszcze się zastanawiam, ale e, zobaczymy. Jakby jest, jakby jest dziwny mój głos, to przepraszam, jestem trochę chory. Ja wam dziękuję i cześć.